Cześć, witajcie na moim kanale Mini Antek, a dzisiaj gramy w Good Coffee, Great Coffee. To jest kolejny odcinek, moi drodzy, z tej gry. Dziękuję wam jeszcze raz za 800 subskrypcji. I zaczynamy dzień 147. I ja wam powiem, to ja nawet zapomniałem, co tu się dzieje, bo dawno w to nie grałem. Jakieś codzienne zadania, no widzę, widzę, tylko cały czas mam ten wykrzyknik głupi. To już wiem, wiem, wiem. Moi drodzy, mamy tablicę ogłoszeń, to przecież już cały ukończyłem, więc nie wiem, o co im chodzi. Ale dobra, stacja kolejowa, no, się prezentuje tak. No i co, no, nie pozostaje nam po prostu zagrać. No, nie pozostaje nam nic, żeby zagrać dzień. O. Dobra, zaczynamy. W żadnej chwili nie ma wiadomości, no jak zwykle. Dobra, o, no ładnie się prezentuje kawiarnia. Chcę posmakować tęczy na fioletowym latte, co? Dodaj posypkę do lawendowej latte, proszę. Dobra, lawendowa latte i posypka. To jakby to jest easy. Lawendowa, czyli ta taka fioletowa, moi drodzy. Dobra, dajemy to tutaj. Już napełniamy mleko. Pyk. Teraz dajemy tą lawendę, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Zawsze, moi drodzy, się daje 4. To jest moja taka rada. Zawsze piszę 4 pompki, czyli 4 po prostu kliknięcia. Tak to rozumiem właśnie. <clears throat> Dobra, moi drodzy, w ogóle dzisiaj jest odcinek Wielkanocy, więc wam życzę wesołych świąt, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. I żeby wam się fajnie życie ułożyło. Ja dzisiaj dostałem, moi drodzy, klocki Lego. Takie słoneczniki. I mam cały bukiet, moi drodzy, więc może kiedyś wam nagram ten bukiet, jak on cały wygląda. Ale dobra. Chętnie spróbuję mrożonej waniliowej latte z ziarenkami wanilii. Nie ma ziarenek wanilii, chyba. Co? Chcę espresso waniliowe, zimne mleko. Tutaj do tego lód i ziarenka wanilii. Nie ma ziarenek wanilii. Espresso, syrop waniliowy. Zimne mleko. Dobra. No to ja zwykle to robię tak, czyli raz, dwa, trzy, cztery. I jaki syrop? Waniliowy, Boże, a lawendowy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ziarna wanilii. Mi się wydaje, że to będą te laski wanilii. To będą chyba te laski wanilii, no bo nic innego to chyba nie może być, bo tylko to mam, więc to będą chyba te laski wanilii. Takie. <clears throat> Dobra, moi drodzy. W ogóle wam dziękuję za te 800 subskrypcji. Lecimy po 900, a później po 1000, moi drodzy. 1000 będzie mega fajne. Ja już będę się... No, to będzie fajne, coś czuję. Dobra, to... Co jeszcze chciał?
Ziarenko lód i ziarenka wanilii. Lód. Teraz dopiero mi o lodzie mówią. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. No, nie miej problemu. Chcę mrożoną latę, która smakuje jak truskawki w letni wieczór. Zrób mi mrożone truskawkowe latte. No i to się rozumie. Mrożone truskawkowe latte. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Pyk. I espresso na górę. I to się rozumie. A nie, kurde, ziarna wanilii to nawet nie mam tych ziaren. A nie mogę kupić, moi drodzy. Ja mam każdy składnik wykupiony i ja nie wiem, oni może zrobią jakąś aktualizację, ale naprawdę nie wiem, o co chodzi. Pyk i pyk. Dobra, dajemy jej to. O matko, nie. Dzisiaj jest chyba jakiś dzień, tutaj jakiś głupi w tej Good Coffee, Great Coffee, ale nie wiem. Zrób latte z wodą zamiast mleka. No dobra, americano. Chyba każdy o tym wie. Dobra, dajemy, moi drodzy, jaka jest godzina? 22. Dajemy pyk. Pyk, pyk, pyk. No i wodą zamiast mleka. Pyk, zalewamy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ten napój jest hipnotyzujący. No i się cieszę. Dobra, następna osoba. Dawaj! Mam ochotę na coś pysznego. Możesz mi zrobić czekoladową rozkosz? Dobra. Jest tutaj w naszym iPadzie czekoladowa rozkosz. Na pewno. Tu jest coś takiego. Czekoladowa rozkosz jest. No czyli tak. Czyli czekoladowe latte na początku robimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk. Dodajemy espresso. No i mami, is that sweet? I espresso. Dobra, moi drodzy, pyk, mamy. Ja, moi drodzy, zaraz sobie słucham tej płyty, bo ona jest fajna akurat. Ta płyta tą polecam, dobra. Pyk. Co jeszcze tutaj? Czekoladowa rozkosz, czyli tylko jeszcze co? To i to, dobra. To i to, proszę bardzo. Ten napój smakuje całkiem nieźle. Kciuki w górę. Dobra, skończyliśmy ten dzień, moi drodzy. Zadanie chyba nie, jeszcze nic nie mamy. Ale dużo zarobiłem. Dobra, była reklama, moi drodzy. Jakieś wyposażenia. A powiedzcie mi, po co ja mam to naprawiać? Ja jakby nie rozumiem. Nie wiem po co. Jak to mam naprawione.
Bo naprawdę nie wiem. Co my mamy w składnikach? No nic nam się nie odblokowało, nawet nie ma kurde. A! Zaczynamy kolejny dzień, moi drodzy. Kolejny dzień jeszcze sobie szybko zrobimy dzisiaj. No, on będzie trochę już przycięty, żebyście się nie zanudzili, bo jeżeli każdy będzie prosił waniliową, lawendową latę, to weźcie. Zrób dwa americano, dobra. Dwa americano. Pierwsza. Drugie. Sprawdzimy. Proszę bardzo. Nigdy nie chcę rozstać się z tym napojem. Dobra, moi drodzy. Kolejną poproszę osobę. Kolejną. Nie masz lodu na w takim razie poproszę tylko napój bez bitej śmietany. Dobra. Czyli napolitankę bez bitej śmietany. Nie pamiętam, jak to się robiło. Dlatego bez bitej śmietany, dobra. Czyli przecier czekoladowy, dobra. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. To się chyba tak robiło. I na to jeszcze espresso. Moi drodzy, fajna jest orzeźwiająca truskawka. Odświeżająca czy orzeźwiająca, nie wiem. Bo tam nie trzeba dawać espresso. Tam nie trzeba po prostu dawać espresso. Teraz to nagrywam, moi drodzy, jest niedziela. Jest niedziela, więc dzisiaj ten odcinek też wleci. Moi drodzy, wczoraj nie było odcinka, ponieważ była wielka kolacja. Śniadanie, no to były po prostu święta. No dzisiaj też są, wiem, ale wiecie, dzisiaj już mogę wam nagrać, już nie będzie takiej przerwy. Dzisiaj wam nagram z Good Cafe. No sorry, że teraz takie słabe odcinki, tylko codziennie muszę, wiecie, coś robić, nie? Ale w majówkę będą lepsze, w majówkę będą lepsze. Muszę się szybko napić mrożonej waniliowe latte. Jest, proszę bardzo, tylko mnie nie skryklej. Już nawet nie próbujesz? Boże. Przepraszam, ale ludzie naprawdę tutaj. Masakra. Pierwsza i druga, moi drodzy, dajemy, proszę bardzo. Czekaj, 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 czekaj. Jojo, ale szybko tak. Ale moi drodzy, wiecie, co mnie też wkurza w tej grze? Że niektóre na przykład prośby klientów są po angielsku. I ja na przykład czasami nie rozumiem i ja nie wiem, co ja mam zrobić. Naprawdę. Moi drodzy, dałem pauzę, bo wiedziałem, że będzie reklama. To było aż już oczywiste, że będzie reklama. Ale dobra, moi drodzy. To było tyle z dzisiejszego odcinka. Dajcie łapkę w górę, dzwoneczek i subskrypcję. I widzimy w następnym odcinku z tej serii. Pa, pa!